Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to Star Wars The Old Republic. W poprzednim odcinku, z tego co pamiętam, to e, opróżniliśmy, że tak powiem, opróżniliśmy, to jest złe słowo, zdobyliśmy artefakt e, Tulak Horda e, w świątyni Sithów na Dro, e, Dromund Kaas, gdzie aktualnie jesteśmy. No i dostaliśmy e, misję od naszej mistrzyni e, Darth Zash, żeby wyruszyć do Nar Shaddaa. Znaczy tam były dwie opcje chyba. Mieliśmy wyruszyć, ale mamy najpierw wyruszyć do Nar Shaddaa. Nie wiem dlaczego nie mamy wyboru, powinniśmy go mieć. No i właśnie dostaliśmy własny statek. To jest, była niespodzianka dla, dla nas. Ja spodziewałem się, że to będzie miecz świetlny w plecach. Eee, <laughs> to nie byłoby miłą niespodzianką, ale okazała się ta niespodzianka niezwykle, niezwykle miła. Dostaliśmy własny statek. Eee, właśnie, mam teraz dziewiętnasty poziom, bo ja jeszcze zrobię jednego questa po drodze. Eee, wiem, że nie powinienem, ale...
Looking to upgrade your arsenal?
Uuu, jak, piękne rzeczy. Eee, zrobiłem jeden quest, myślę, tak zapomniałem po prostu, nie chciałem specjalnie nagrywać. Eee, wiecie, zaczynam nagrywania, potem latać po całej mapie, żeby... Bo się skończyło ten quest i kontynuować, tak? No i co? Eee, zrobiłem go, to się nazywa, quest nazywa się Warmonger. E, tfu, co ja gadam, Warmonger. Nie, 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 nie. E, przeczytałem po prostu ten, ten napis, dlatego mi się skojarzyło, nie, to było The War Machine. I okazał się bardzo ciekawy, cho-, chociaż króciutki. E, otóż e, polegał na tym, że mieliśmy znaleźć żołnierzy, którzy zostali porwani przez siły Lorda Grafana. Czemu Gratana, nadal nie nauczyłem się tej wymowy. E, I okazało się, że są przerabiani na cyborgi, czego się w ogóle nie spodziewałem. I mieliśmy tam potem wybór, że możemy ich albo wysłać do y, Imperium, żeby służyli Imperium, albo ich wyłączyć zwyczajnie, no zabić innymi słowy. Ja zdecydowałem się ich zabić, y, bo tego chcieli, tak, po prostu. Po prostu tego chcieli i zaraz sobie... No i dostałem trochę punktów jasnej strony. No i quest yy, ukończony sukcesem. Teraz sobie tak patrzę. Co są za rzeczy? Wyglądają fajnie. Jest może jakaś rzecz, która... No nie, to można tylko kupić rzeczy jakby za te kryształki, co się dostaje na misję, można wybrać zamiast nagrody. To jest, mam ich chyba dziewięć, tak pamiętam, więc nic nie kupię. O, a to Warmonger Stuff to wygląda, wygląda fajnie. To jest o wiele lepszy. No, fajnie byłoby wziąć, ale, ale, ale nie mamy kasy.
Good hunting.
No, jeszcze.
I've got the best hardware and the best prices.
Nie, mamy jeszcze podwójny miecz świetlny, którego nie możemy używać, ponieważ gramy na free to play, a nie mamy tego. Więc nie mamy ekspansji yy, Rise of the Hutt Cartel.
A więc nie możemy go używać. Ja to nam to bardzo nie przeszkadza, bo okazało się w sumie, że z tym samym jakby mieczem świetlnym, który mam aktualnie, możemy spokojnie przejść całą grę, e, ulepszając go zwyczajnie. Tutaj sobie skoczymy. E, bo mówiłem ścieżki. I co, wchodzimy tutaj, tak, to jest.
Maruja.
Tutaj będzie nasz statek. Teraz musimy tylko użyć windy. I lecimy do hangaru. Okej. Misja pokazuje nam, żeby iść tędy. Tędy nie przyjdziemy. Bo to jest ściana. Znaczy ściana e, drzwi, no pewnie hangaru. Który się nie otworzy. Musimy gadać, o, jakie kolejki. <laughs> Takie no typowe dla lotniska oczywiście. Aha, tędy musimy przejść. O. I mamy cutscenkę. O, co się dzieje? Dlaczego tak biegniesz? O, gadam. Nie wiem, czy słyszeliście, bo właśnie dostałem S M S a. O, nasz statek. No. Byle co to nie jest. To zawsze chyba nie oszczędzała. To już kto tam co wie, nie znam się na statkach kosmicznych. Ale wygląda, wygląda naprawdę fajnie. No to co, wchodzimy. Prawda? Wchodzimy. Tu jest ten, ktoś tam napisał po prostu na czacie jakby... E, kon-, po kolei jakby te najważniejsze rzeczy dla e, Sithów, tak? Bo to jakby ich kod to jest e, e, pokój to kłamstwo. Tfu, spokój to kłamstwo, jest tylko pasja. Pasja da mi siłę, siła da mi moc. Moc da mi e, zwycięstwo. Z, e, zwycięstwo zniszczy me kajdany. E, moc mnie oswobodzi. Tak bodajże brzmiał e, e, kod Sithów, tak? Z tego co pamiętam. Okej, lecimy! Lecimy! Wow, ej, on wygląda jak taki w sumie wielki TIE Fighter. No może dobra, przesadzam, ale ma bardzo podobny kokpit z tego co widzę. Taki charakterystyczny dla Imperium pewnie. Ej, no to wygląda jak TIE Fighter. Taki może bardziej... Advance? Nie. Nie wiem, nie znam się na TIE Fighterach. No to bo widzieliście, on miał takie rozkładane chyba jeszcze panele jak TIE Fighter. O, mamy własny statek. Okej. Aha, tutaj mam jakiś samouczek, na pewno się przyda. Aha.
Oczywiście za kasę, za to musimy płacić. Uuu. A, bo tutaj no, coś jeszcze genialnego w Star Wars The Old Republic to jest to, że ee, są nawet bitwy kosmiczne. Okej. No i dobra, co tutaj mamy? O! Nowy kompan.
Oh, hi. I mean, greetings. I am two V R eight, factotum droid for this vessel. You must be my new master. Gentle, kind new master.
What are you, my personal entertainer? Do you perform tricks?
Not as such, Master. I would be willing to learn tricks if it pleases you, however. I am programmed for a wide array of tasks, including but not limited to meal preparation, ship maintenance, janitorial duty, and etiquette. Welcome aboard this Fury-class Imperial Interceptor, a versatile craft combining a starfighter's maneuverability with armament to rival larger military vessels. You'll find all of the standard amenities, including your own private captain's locker for storing valuables. The astrogation console contains a constantly updated map of the known galaxy.
A, czyli to taki jakby wstępniak, tak żeby pokazać nam, co tu możemy robić.
Interstellar communications are accessed via the ship's holoterminal. Priority alerts that you may find useful are available from the Imperial HoloNet console. Lastly, the ship's intercom will inform your crew that you wish to issue new orders. Any questions, Master?
I have a mission to complete. Time to see what this ship can do.
Thank goodness you aren't deactivating me. I mean, good luck. I regret I am unable to offer you combat support, Master. Frankly, my chassis couldn't withstand the stress. However, should any errands arise that are beneath your superior status, please do not hesitate to call upon me. I function to serve you. Whenever you are ready to depart, consult the galaxy map on your bridge.
Okej.
It will program the proper astrogation coordinates and activate the engines.
Czyli dostaliśmy nowego kompana, ale zbytnio jakoś mnie nie zachwycił. No, raczej mnie nie zachwycił. O, Kembal. Oczywiście musimy pogadać z Kembalem, który ma tutaj swoją własną ee, kajutę. O, nawet jest kilkuosobowa. No to chyba nie będzie z tego zadowolony.
Aglausai unsaf pama ubilin. Usatida sin fara alaim ja'al in ima jahaban iten.
My power is greater than any of the fools that surround me.
Jinasiwe ja'alaize nam nadize.
No, zapewne tak.
Ustaupaim I C J in alam is frumedain habans. Gamlid ist franjan kupainanan.
Not many people lock their allies in stasis for centuries.
Iswarim ja algamboze uspalib.
Okej, ciekawe, ciekawe.
Ni havashun isquis kai jukai wijans in haumanai.
Okej. Cieszy mnie to. Znaczy, no miła rozmowa z Kemwalem. Widać, że chyba nas zaczął lubić w końcu. Chociaż kto tam to wie. No możemy mieć jakby jeszcze to właśnie tego pana y, dwa V, nie wiem, dwa V możemy mówić, no dwa, dwa V możemy mówić, o, tak. E, ale zbytnio mnie nie pociąga, jak już mówiłem, taki mech mech. Raczej, raczej nie będę z niego korzystać. Chcemy raczej kogoś żywego. U, coś tu mamy. Imperial Fleet Command. Możemy tu zrobić.
Flight Commander Pyrule, my lord. If you possess a ship, I could certainly use your talents. The Republic grows bolder. Their attack squadrons ambush Imperial targets and disappear into open space. We're struggling to compete.
Why would the Republic risk war over these space skirmishes?
Open warfare's just around the corner. They're likely probing us for weaknesses, readying for battle. I've scrambled the C A S twenty-third and Dreadwing, but it's not enough. We're forming an exclusive response squadron, the Empire's Fury. With a Sith of your power leading the squadron, we'd crush the Republic in record time.
A spróbujmy.
I will proudly lead the Empire's fury.
Fantastic, my lord. Your call sign will be Rage. Uploading mission data to your ship now. You'll work alone while the rest of the squadron assists throughout the galaxy.
Okej,
Strike with fury. Strike for the Empire.
okay, czyli dołączyliśmy do jakiegoś składronu. Stwu, yy, składronu. Jak było po polsku składron? No, dołączyliśmy do jakiegoś działu kosmicznego. To mi się bardzo, bardzo podoba. Czy tu jeszcze jakąś misję? Mi pokazuje, że mamy misję. No dobra. A, tu jest jeszcze cargo dostaliśmy. Uuu. Nie! Nie! Co się dzieje? Internet. Internet przestał istnieć. Nie! No nie. Co zrobimy? Um, nie mam pojęcia, co się stało. To raczej nie jest po stronie mojej. O, już działa. Okay. <laughs> Nagle coś mi rozłączyło, ale najwyraźniej już działa wszystko. Już się wystraszyłem, że będę musiał przerwać odcinek. Tak szybko. Hmm. O, aha, bo tutaj można jeszcze ten, kartę. E, collection, takie tam. To jest oczywiście raczej dla subskrybentów. O, no, no. O, fajnie.
Możemy jakby kupować rzeczy na ten... Eee, no. Bodajże z... Jest tutaj dom aukcyjny i poza tym można jeszcze kupować, taki sklepik jest, tak? Czyli Carter Market. Tak, to jest Carter Market. O, widzicie, tutaj możemy kupić wyłącznie chyba za... To jest przedmiot wyłącznie z e, jego Carter Marketu. No, wygląda fajnie. No, powiedzmy, że nie wygląda aż tak bardzo na nas dobrze. Gdzie jest peleryna? Ja się pytam. Gdzie jest peleryna? Ja się pytam. Tylko zawsze nie pokazuje nas peleryna, mimo że to pokazuje, jakby może było nosić pelerynę. No tak. Ja jakoś specjalnie mnie nie zachwycają te, te, te stroje. Ale Color Crystals, to mi się bardzo by spodobało. Ale wszystkie wymagają trzydziestego piątego poziomu. No tutaj te są chyba czarne, nie, złote to nie pamiętam, co one dawały. Eee, mech, mech, wygląda kiepsko. Chciałem, że to może raczej fioletowego nie można zdobyć. Mhm. Jakieś tam zielone. Jakby wyglądało zielonym? E, fajnie. Fajnie, fajnie. I to specjalne, one są chyba bodajże dla tych, co w, w, grają w P V P. No dobra, nic specjalnego dla mnie to nie ma. No i co? I co, i co? I znowu coś się dzieje z tym internetem, ale to chyba nie u mnie. To mamy holoterminal, ale to nic nie możemy z nim pogadać. Tak się rozglądamy po prostu po statku. Eee, no to co, idziemy do, eee, idziemy do galaktyki. Tu, do galaktyki. Eee, do, eee, na mostek. I myślę, że bierzemy nasz, eee, nasz nowy cel, czyli Nar Shaddaa, tak? Wolę po lewej. Tak się siedzi w Polsce. <laughs> W samochodach to na pewno w statkach kosmicznych też powinno się tak siedzieć. Mam.
Mhm, fajne, fajne. Uuu. Nie pamiętam, jak się wymawiało. Sale, sale ukami. Czy ja to, nie, parę minut, fu, przed odcinkiem to słyszałem po prostu na filmiku jednym z Star Wars sobie oglądałem. A, można sobie usiąść tu, fajnie. O! Tak to miało być. E, ale... Yy, znów zapomniałem tej wymowy. Corellia, Balmora, Alderaan, Manaan. Zgaduję, że Balmora. A. Okej. No, no, no. Trochę nie rozumiem, bo ty Manaan, Koler, Corellia, Balmora, Alderaan. No dobra. A my szukamy... Aha, tu jest Sithopar Empire. Zios, Tricon, Dromund Kaas, Korriban, Yavin cztery. O, Yavin cztery! Eee. No właśnie, bo ktoś jakby nie wiedział, no Yavin cztery to oczywiście tam kojarzy chyba każdą bitwę o Yavin cztery, czyli bitwę, w której została zniszczona Gwiazda Śmierci przez Luke'a Skywalkera. Otóż e, Yavin cztery kiedyś był bodajże, była albo świątynia Sithów, albo... Nie, tam była świątynia, świątynia Jedi, w ogóle w tym starym, wiecie, e, Expanded Universe, to tam właśnie była, na Yavin cztery miała, e, została wybudowana nowa świątynia Jedi, rządzona przez Luke'a Skywalkera. A, tu mieliśmy lecieć, dobrze. E, Space Battle. Może jeszcze nie, pole nie będziemy lecieć na jakieś bitwy kosmiczne. Polecimy na Nar Shaddaa. Tak, travel now. No i co? Eee, uuu, teraz dostaniemy pewnie jakiś fajny ten efekt. Tak, skoku? Tak! No, tak czy inaczej. Um,
Ah, apprentice, you've reached Nar Shaddaa safely. Good. Don't let the glittering towers fool you. Misery and desperation rule the slums below. And desperation can drive people to many things. Remember that in your attempts to recover the artifact here.
a gdzie on jest?
Any idea where I should start?
In this case, the who is more important than the where. The artifact, a pendant called the Eye of Tulak, belongs to the Sith Lord Paladius. He's lived here many years, converting Nar Shaddaa's poor and suffering into zealous followers, his own cult.
Oj. No co jest dzisiaj internet? To nie jest mój internet, to jest wina tego. Serwerów musi być jeszcze... Wczoraj był jakiś update i coś się po prostu...
He sounds like a very cunning man. I admire that.
Cunning, devious, persuasive, yes, and atrociously stubborn. Palladius leads his cult from seclusion, but you can draw him out.
Wczoraj był update po prostu w grze i myślę, że to się psuje coś z serwerami jeszcze.
I've contacted two of his former cult members. They're in hiding now, fearing retribution, but hungry for revenge. They should prove useful.
I'm certain they will.
I have encouraged their cooperation with the assurance that once Palladius is gone, the cult is theirs to lead. Circumstances change, of course. Do whatever you feel is necessary with Palladius and his cult. The artifact is all that matters.
Okej, czyli dotarliśmy na Kremwal. Nie rzecz, ale dostaliśmy expo za to. E, no i co? Wychodzimy chyba. Trochę tam to zajęło, prawie dwadzieścia minut samego tego.
I am truly honored to serve such a personage as you, Master. History will remember your name. Not mine, but definitely yours.
Aha. E, doceniam e, tu V. E, aha, tam jest wyjście. Tu. Kremwal mógłbyś pójść z nami. Byłoby miło. A, musimy chyba go jakby, wiecie, zatrudnić. Idzie z nami, panie.
La usfilai jai jarens.
No może bez niego. Nie wiem, zobaczy się. Wychodzimy. Witaj, Dromund. Nie, to nie Dromund Kas, Jezu. E, Nar Shaddaa. Jezu, jak, jak ja mam problem z zapamiętaniem imion, wiem, wiem. I nazw. To nie wiem dlaczego, ale jakoś tak mam, że bardzo, bardzo ciężko mi zapamiętać różne nazwy w grach i w rzeczywistości również. Mam też problem, że często przestawiam jakby słowa, na przykład y, Saleukami, jak jest ten, się pisze, tak przynajmniej, przez, no przez sy, ale rozumiecie, o co chodzi. Eee, to ja przez większość czasu, jak dopiero zobaczyłem tę nazwę, to czytałem to jako sale, sale, za, tu, Salekujami, tak, Salekujami. <laughs> Jakby to było jakieś, wiecie, e, jakaś nazwa e, arabska. Tak, bo salami olejkum, <laughs> chyba każdy wie. Oczywiście to jest taki dowcipny żart, ponieważ e, muzułmanie, czy, chyba muzułmanie, znaczy na pewno muzułma, e, jakiś kraj, który muzułmański, tam się mówi właśnie, witają siebie bodajże słowami e, salam alejkum, o tak, chyba tak. No co, bierzemy windę i lecimy do space, e, kosmicznego, portu kosmicznego, tak.
Mówiłem, tak często się mylę, ty, ty, jak m, czytam te nazwy, no nie o to mi chodzi w sumie. E, angielskie jakby słowa, często się mylę. Jak widzieliście, bo staram się je tłumaczyć, tak? Staram się je tłumaczyć, ponieważ skoro mogę mówić po polsku, to dlaczego nie miałbym mówić po polsku? Tak mógłbym powiedzieć, że idziemy do Space Portu, ale w ogóle skoro istnieje słowo port kosmiczny, to dlaczego nie? Z niego nie skorzystać.
Where do you think you're sending that scan?
O.
Forgive the unorthodox introductions. Morro Vizen, head of special operations for the Imperial Diplomatic Service. I need assistance plucking a thorn from the Empire's side.
Okej.
It should be a trivial task for a Sith, my lord, but I want the world to see your power.
Okay. Raczej podaj mi jakieś swoje
What's the mission?
I was tasked with gathering allies on Nar Shaddaa.
detale. Detale, no. Szczegóły.
Hutt clans, corporations, gangsters. But one man has resisted our entreaties. Ukabi is the local leader of the Exchange, a galaxy-spanning criminal organization specializing in high-tech vice. Ukabi and the Exchange refuse to join us.
What does the Empire want from these gangsters?
The Exchange spends more money than most governments on spies, slicers, and scientists. Anyone they can't buy, they kidnap. They would have been valuable friends, but Ukabi drugs and tortures my messengers. We need to make an example of him.
Defiance is unacceptable. He should be dealt with.
I want his army decimated, his arms caches looted, his chemical refineries razed to the ground. I want to show a force so overwhelming that no one on Nar Shaddaa will ever deny the Empire again. If you would grant us this favor.
It may serve my purposes. The Exchange will burn.
The Exchange operates out of the Corellian sector of the city. Your path of destruction begins there. When you're through crippling the operations, you can find me at my command post.
Okej.
I'll be watching the chaos from my chambers.
To był ciekawy quest. E, może być ciekawy, bardzo ciekawy quest. Mamy. Simsy to raczej nie są rzeczy, które nas interesują, ale tu mamy jeszcze jeden, jeden quest. Fu, no, jeszcze jeden quest. Uuu, tu. Tu gdzie? Tu. Więc myślę, że z pewnością weźmiemy, bo każdy quest to dobry. A nie, to jest heroik, dobra. Heroików nie bierzemy. E, Crash broń. Czy to jest heroik? E, nie, to jest normalny quest. Jakieś tam implanty, ale... Myślę, że chyba nie będę ich brać w ogóle, będę brać tylko te e, data kryształy, żeby sobie kupywać może nowe rzeczy.
Co tu się stało? Okej, chyba nic. No, no co się stało, ale nic nie powinno nas interesować. Dobrze, gdzie mamy iść? Tam chyba nie. To pójdziemy tędy. To jest łuki? Tak, łuki. Okej. Tu są schody, dobra. Zastanawiam się, jak to będę... Mamy po prostu wparować tam i pozabijać ich? To trochę brzmi... No, kiepsko.
In alai matai gaswin bidal bi matai ulpaz in alai uspulanai.
O, dziękuję za poradę, mój drogi Kemwalu. No, oj, ło, policyjne taksi, zajebiste. A, bo to po prostu ten Nar Shaddaa jest po prostu takim chyba miejscem, gdzie e, jest mnóstwo, mnóstwo gangów, mnóstwo potyczek między tymi gangami. Nie zdziwiłbym się, gdyby po prostu to były jakieś, wiecie, morderstwa czy coś. No. Jakby, wiecie, potyczki między gangami, pewnie to są. Dlatego tu jest policja. Dobra. Ale myślę, że w tym momencie skończę, tak więc, no, wiele się nie wydarzyło w tym odcinku, po prostu yy, popatrzyliśmy, jak działa nasz statek nowy, poza, trochę zebraliśmy misji do wykonania, ale tym się zajmiemy w następnym odcinku, tak więc e, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało i do zobaczenia w następnym materiale ze Star Wars i The Old Republic. Hej!